Cześć kochani, dzień dobry, witajcie. Jadę w największym korku z dzisiejszymi atakami paniki. Także nie jest wesoło, władowałam się w korek, sobie jadę, relaksuję się. Jestem Buddą, oazą spokoju i Kryszną i nic mnie nie rusza. I tak sobie myślę, już dzisiaj drugi raz mnie to łapie, nie wiem dlaczego, może dlatego, że po prostu znowu mam dziwne uczucie w moim oku, które mi przeszkadza od paru miesięcy. I dlaczego to nagrywam? Dlatego, żeby Wam uświadomić, że ataki paniki są tylko w naszej głowie i musisz po prostu jechać i myśleć, wszystko jest dobrze, nic się nie dzieje, przecież jadę, przecież widzę, przecież inni też jadą. No i właśnie po to jest ten film. A tak wygląda właśnie korek, który możemy podziękować za coś, co nazywa się Borgarlína. Ja nie jestem absolutnie za zmianą na ten system. Jest to system udoskonalający miasto w podróżach autobusem miejskim, podmiejskim. I tak jak widzicie, po prawej stronie czerwony pas, który właśnie zdjęto z pasu ruchu dla samochodów i jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla autobusów, właśnie dla tej Borgarliny. I w tej chwili jest godzina 17:09. O tej godzinie taki korek tutaj nigdy nie był. I powiem jedno, czy ludzie przesiądą się na autobus? Nie, nie przesiądą się do autobusu ci, co jeżdżą samochodami, ponieważ mają dzieci, ponieważ jadą na zakupy, ponieważ zwyczajnie przyzwyczaili się, ponieważ zwyczajnie nie będą jeździć autobusem, skoro mają samochód, za który płacą kredyt lub kupili go za gotówkę. I tak naprawdę najlepsze rozwiązanie w postaci najlepszego połączenia autobusowego, no moim zdaniem, w mojej opinii nie rozwiąże tego problemu, pomimo że od paru dni miasto już nie puszcza autobusów co 20 minut, a już jeżdżą co 10 jako super atrakcja. Ceny biletów bez zmian, z ewentualną możliwością podwyżki. I nie wiem, ile kosztuje bilet miesięczny na autobus, ale jest to bardzo droga impreza i dlatego w Reykjaviku tyle ludzi jeździ samochodem, bo zwyczajnie się nie opłaca to. I powiem Wam szczerze, ja jako inwalida nie wiem, ile w tej chwili kosztuje mój bilet roczny, bo tutaj mówię o bilecie rocznym, by trzeba było to porównać. Prawdopodobnie jest 2-3 razy, 3 razy tańszy jak dla osoby zwykłej, około 30 tysięcy koron na rok.
Czy ja bym jeździła autobusem? Kuźwa nie, nie jeździłabym autobusem, bo tak jak w tej chwili stoję w tym korku, to jestem zadowolona, że mi na głowę nie pada, że nie muszę dźwigać, że właśnie jadę wypierdzielić parę rzeczy na sorpę. Ja się nie widzę w autobusie, słuchajcie, absolutnie się nie widzę przez cały dzień jechać na sorpę, żeby wywalić właśnie takiego starego, tu nie mogę wam pokazać, kikuta dla kota, drapaka, który po prostu jeździ ze mną w samochodzie już z miesiąc czasu, ale ja nie wyobrażam sobie zapierdzielać siatami, a później wynajmować jakiś samochód, płacić komuś, tylko dlatego, że ja bym chciała, żeby się tego pozbyć i po prostu sobie jadę z kimś na sorpę i płacę komuś dodatkowe pieniądze. Słuchajcie, mój samochód mało pali i po prostu zwyczajnie, zwyczajnie mi się naprawdę nie opłaca autobusem jeździć, poważnie mówię.